These are her guys. <laughs> Hard to tell you boys apart from cartel. Where's your suspect?
RPG!
Tapped into a surveillance drone. Eyes on.
Odcinek numer 3. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam. Mieliśmy małe problemy techniczne, ale zostały naprawione.
You got movement down there, Alejandro.
Migrants are in the water.
To prawda.
Border Patrol's responding.
Hola, hermano!
Not to use the migrants as a distraction. They could be moving Hassan as we speak.
Copy. Where's FBI on this?
FBI's an hour out. Right now, you're all we got.
Stand by. Rodolfo, los migrantes son una distracción. El sujeto está en movimiento.
Parece que cruzaron el río en una lancha. Vamos a buscarlos.
Órale. Karate Watcher.
Alejandro, do not let Hassan cross the border.
Solid copy. Out.
Si cruzan la frontera, güey, no tenemos jurisdicción.
Pues encargaremos de que no pase.
Oj, no nie wiem, ten Hassan może być dobrze strzeżony. Chyba ten Vargas ma HK 33, I guess.
Mira, coronel, ahí, hacia el norte.
Esa es su lancha. Párate aquí.
Ich łódka? Jakaś tratwa.
Ponte. Escucha. El cartel está moviendo rápido a Hassan.
Teraz tym gramy, dobra.
Todavía lo podemos agarrar antes de que crucen.
Entendido. El muro está adelante. Prepárate.
El cartel de las almas está trabajando con Irán. Esto es nuevo. ¿Y si Hassan cruza?
Cambiamos la estrategia.
Może wyłączmy latarki. Oj, jest jakiś kontakt.
Escucha. Voces. Yo veo a cuatro vándalos. Apaga la luz. Veo a Hassan arriba del muro.
O, właśnie.
Mierda, acaba de cruzar.
No lo podemos perder. Tenemos que interceptarlo.
Cruzó, toma la escalera. Llevar al iraní es siempre más sencillo y la paga es mejor.
Es tuyo.
¡Mierda!
Despejado.
Despejado.
Watcher, the target crossed. He's on the move. We're pursuing.
Colonel, that's not advisable. You have no authority or assets in the area.
I know. Just keep pushing FBI and contact local PD. Out.
Jazda.
Rodolfo, usa las escaleras. Ándale.
No już idę, przepraszam.
Welcome to USA. No to żadnych strażników na tej granicy, tak no.
¿Echaste un ojo?
Negativo. Se fue corriendo.
Vamos a perseguirlo. Órale.
No. No idę. No, jak komandosi normalnie. Mogę drugą broń? Nie mam.
El cartel lo va a llevar a una casa de seguridad en el pueblo. Tenemos que encontrarlo.
Entendido.
<laughs> Entendido.
Hassan tiene más amigos aquí que nosotros. Esté atento.
Copy that, bo nie umiem po hiszpańsku. <laughs>
Anda por aquí. Vamos.
Someone's out there.
Kurwo jebc.
Por acá.
No idę.
Hey! What the hell are you doing?
Special Forces, stay inside.
You're in my yard, asshole!
El campo está libre.
Dobra, nie.
Muévete.
Nic nie róbmy już.
What's going on?
La casa de la esquina.
Entendido. Lo veo.
No co on tak nie po ulicy idzie? To miasto schodzi na ps.
Ábrela. Yo lo cubro.
Mówisz?
Cuidado, sargento.
O.
Párate en la puerta. Hay gente que vive en estas casas y nosotros no somos de aquí, güey.
Domyślam się.
Special Forces!
Special Forces!
Special Forces!
You want some too?
Drop your weapon.
Fuck you!
Get the fuck back.
Okay.
Now!
No.
Don't shoot! Don't shoot!
No.
The men who came through here, where did they go?
Blokowane. To wyważ. Nie mogę.
Vamos.
Proszę zachować spokój. Siły specjalne. Przepraszam.
Hassan se escapó. Hay que moverse. Watch it. We're at the corner of Flores and Barajas. Target is moving west to a stash house.
Copy. I've got local PD coming your way.
Proszę mnie tak nie posuwać.
Roger, out. ¡Oigan! ¡Está por allá! ¡Oigan! ¡Los veo! Patrullas del cartel. ¡Chíngatelos!
Trzeba kurwa działać szybko. Skurwysyn. Tak, tak.
Despejado.
Czy co? Zabił go, niemożliwe.
Mira, se fueron por ahí. ¿Estás bien?
No es nada. ¿Tú?
Estoy listo, güey. Por aquí.
No idę.
Puede que Hassan esté solo.
Pero no por mucho tiempo. Special Forces, get down!
Fuerzas especiales.
Get the fuck out of my house!
I'm not here to hurt you. I'm looking for someone. A la verga, no los pierdas de vista!
The man who came through here. Where is he?
Hey, hold it!
On jest uzbrojony.
A la verga. Watcher, send medical. Civilian down.
Jaki cywil?
Rodolfo, vámonos.
Entendido. ¿Cuál casa es nuestro objetivo?
Empezamos con la azul de dos pisos.
Okej.
¿Por qué?
La luz de seguridad se acaba de apagar. Chota local. Llegó Laswell.
Do exactly what I say or I'll fucking shoot.
Solo haz lo que te dicen.
Understand?
Nosotros lo arreglamos.
Step forward to me. I want to see empty hands above your head. I will shoot you if I have to. Do what I say or I will put you down.
I'm Colonel Alejandro Vargas, the Special Forces. We're after...
These are her guys. <laughs> Hard to tell you boys apart from the cartel. Where's your suspect?
Track them.
RPG!
O kurwa.
Zabiją nas.
Ale się wystraszyłem.
Rozumiem, że gra ma być trudna, ale dajcie mi jakieś szanse.
Vienen dos más. ¡Muévete, vamos! Dispárales cuando se acerquen.
Przeładuj, kurwa, zabij go dobrze. To się przyda. Widzisz coś?
Encárguese del interior. Yo bloqueo las salidas.
Nie.
To obstawiaj.
Entra. Yo me encargo de la parte de afuera.
Przeładuj może.
To.
Entrando.
<laughs> Kurwa, no typiara siedzi w domu, przepraszam bardzo, ja tu zrobię pauzę. Typiara siedzi w domu, w którym było 10 przeciwników z rakietnicą, kurwa, z RPG-iem i ona, wchodzą, kurwa, żołnierze, ona i jeb, kurwa, zasłużyłaś, szmato, no I'm sorry, no było powiedzieć coś, no.
Entrando.
Bo ona rzuciła broń.
Przepraszam bardzo, przepraszam bardzo, ale to było realistyczne, że ją zastrzeliłem, bo ona trzymała broń.
Ale rzuciła.
Chuj mnie to obchodzi, że rzuciła, zrobiła to za wolno. Na glebę, kurwa, szmato. Przez ciebie musiałem powtarzać. I jeszcze mi o nim nie powiedział. Ja ją zaraz odjebię, Adrian. Przysięgam.
Uderz ją.
Dobra.
Nie, no może nie.
O, Santa Muerte tam jest.
To niehumanitarne. O, tu masz hybrydowy.
Czek, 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 czek. Wezmę to. Jest plan.
O no, to było sprytne.
Dziękuję.
Zabiłeś go. Jesteś mordercą. Gratuluję.
Dzięki,
No disparen, no disparen!
No, wypierdalaj stąd.
Cuidado con los
Ja ją naprawdę zaraz odjebię, no.
A trafiłeś ją?
Nie. Ale blisko było.
Dobrze, że masz słabego cela, uratowało cię to.
To jest Luis Fonsi, ten co nagrał Despacito.
Tak?
No. To jest Santa Muerte.
A to nie był Zorro?
Słucham?
To nie Zorro?
Masz rację, to jest Zorro.
Hm? No tu może być ciasno, Lisu. A masz dobrą broń do CQB.
Prawda.
Ja lubię tą broń.
Vamos para el segundo piso.
MW1 oddawała.
Vamos para el segundo piso.
<laughs>
No.
A jak tam cywil będzie?
Pierdolę to.
Będziesz miał powtarzać.
Czego serce nie widzi, temu oczom nie żal. Nie, na odwrót, przepraszam. Czego oczy nie widzą, temu sercu nie żal. O, to musi być tu. Kasanka. No! Giń, kurwa. Bo już chciałem powiedzieć, że przeciwnicy się słabi robią w cutscenkach.
Burn everything.
Jest Hassan.
No, ten Vargas nas uratuje.
You know who I am?
You're a terrorist, pendejo.
Nikim.
I'm a soldier. And I am here to fight. No. Let him burn as Ghorbrani burned.
Mhm. Sytuacja niedobra. Rudolfo!
No, coronel. No puedo salir. Escúchame, Hassan se fue.
Alejandro.
Lo están moviendo para afuera.
Rudy!
Algo está cruzando el Atlántico. Hay un barco entregando algo.
¡Fuerza, compa!
No mówię.
¡Aquí te apoyo!
Myślę, czy by nie dać na łatwiejszy poziom gry.
Hassan was taken back into cartel protection in Las Almas.
Bo
Mexican Special Forces confirmed Hassan is moving something sizable towards
on jest bardziej wnerwiający jak trudny. Ale zobaczymy.
To ciekawe, jaki jest realizm.
the U.S. The cargo could be Containers housing missiles.
No, chciałem grać na realizmie, ale gra mi nie pozwala.
We don't know how many, and we don't know the targets.
To find out, we need to capture Hassan and bring him in for interrogation. We'll send Soap and Ghost to link up with the Mexican Special Forces in country, along with all the manpower they need.
Okej.
We can't start a war in Mexico, General.
Certainly not. I'll task Philip Graves and his Shadow Company PMCs to assist.
Kompania Cieni, o kurwa.
Their rules of engagement can help us cut some red tape and get this done.
W oryginalnym MW2 oni zdradzili Task Force i zabili Ghosta.
Understood, sir. Let's find Hassan.
Zabili Ghosta?
W tym oryginalnym, tym z 2008 roku.
Alejandro! Sergeant McTavish!
9. Dzień dobry.
Call me Soap. Lieutenant!
No ale tu jest inne
Laswell says they call you
No tak.
uniwersum, mówiłeś, więc...
Ghost.
Oni są dobrzy, ta Kompania Cieni.
Actually, I believe he prefers That'll do.
Niby tak, ale nie budzą mojego zaufania.
Welcome to the City of Souls.
Rozumiem.
I've never been to Mexico.
This is in Mexico. It's Las Almas.
Shepherd's contractors are inbound to reinforce. They're bringing hardware. They'll need room.
My base is your base. Good.
Ghostowi musi być bardzo gorąco cały czas w tej masce.
Now where's the start? Cartel safe house, 10 clicks from here. Get in. Vamos, muévese! It's my second in command, Sergeant Major Rodolfo Parra.
No już nic nie jest.
Le tengo miedo a los fantasmas.
You know Spanish?
No.
You will.
Oglądałeś takie filmy Sicario? Sicario 2? Bardzo podobne klimaty. Tutaj.
White truck, four under the back.
Oh yeah, hey, tranquilo. Easy. That's normal here. Guns on the street is jurisdiction of the police. Where are the police?
Piździe.
Las Almas has a very serious problem. There are few here to uphold the law, and many of those who resist corruption disappear.
What about the military?
Well, because we are well trained, soldiers are recruited by the narcos.
Why not you?
We grew up here. Call us los vaqueros, cowboys. We love this place.
To my ten...
We will die fighting for it.
Oglądaliśmy chyba to kiedyś. Ten konwój był taki, pamiętasz?
To urywki oglądaliśmy, no.
Tak, no. Właśnie takie były.
No.
Kids, guns, and balloons. That's a new one.
Narcos use generosity to win over the people.
Even the children. Especially the children. What's on those sheets?
Narcomantas.
Cartel cloths.
Messages from El Sin Nombre.
Ale ładna jest tu grafika.
Tak.
Warnings marking territory.
Oddaje, co?
No.
Their streets are laced with death.
Prawie jak film.
Tak.
W sensie naprawdę wysokie realia.
Sin Nombre. El Sin Nombre, the nameless, the leader of the Las Almas cartel.
Las Almas, dobra.
Where can we find him?
You can't. No one knows who he is.
Może nie istnieje.
But he is everywhere. And this is a challenge. But los vaqueros like challenges.
With your mask, you will fit in well here, Ghost.
Oye, cálmala.
Checkpoint is the army. Turn right, we'll go around.
Why?
Some troops are in the pocket of El Sin Nombre. Like I told you, he is everywhere.
No, korupcja na każdym poziomie władzy standardowo, jak w Ameryce Południowej.
Cartel is hiding Hassan in the village across the river. Let's hope he's still there.
Team leaders, circle up on me. Copiado, carnal. Weapons up, vaqueros.
Muévanse.
Moi drodzy Państwo, to wszystko i wiele więcej. Już w następnym, czwartym z kolei odcinku zagrajmy w Call of Duty Modern Warfare 2. Ja nazywałem się mastersu15, a ze mną był,
A do Z.
który jest kozakiem. Na razie.
Siema.